Sezon urlopowy dobiega już praktycznie końca. Jednak na początku nowego roku szkolnego czeka nas nie lada gratka, a mianowicie nowa kampania od wydawnictwa Go On Board, a będzie nim Cyberpunk. I my przedstawimy Wam, jak ta gra będzie się prezentować. Ja jestem Cyprian.
A ja Natalia.
Zostańcie, żeby dowiedzieć się więcej.
W tym materiale podamy Wam kilka podstawowych tylko informacji na temat tego tytułu. Z tej prostej przyczyny, że w kolejnym skupimy się zarówno na naszych odczuciach, jak i bardziej szczegółowym opisie gry i skróconych zasadach. No dobrze, więc czym jest Cyberpunk 2077 The Board Game od Go On Board? Jest to gra kooperacyjna od 1 do 4 graczy, prawda?
Tak.
Ale co ciekawe, jest to gra czasu rzeczywistego. Mamy jedną wspólną rundę, ale i w określonym czasie, w którym każdy rozgrywa swoją turę.
Tury, bo gramy tura za turą, tura za turą, gracz za graczem.
Tak, raz, raz, raz za razem, zagrywając zawsze po jednej karcie.
Dokładnie.
Jednocześnie.
I naszymi gośćmi w tym materiale, bo rozegramy tutaj dla Was rozgrywkę czteroosobową, będzie oczywiście Jaro, który wcieli się w postać V.
Naszym drugim gościem jest Asia. Asia, która zagrała postacią Panam Palmer.
Ja miałem przyjemność wcielić się w postać Jackiego Wellsa.
Ja natomiast grałam jako Judy Alvarez.
Słuchajcie, jednak w tym gameplayu troszeczkę postanowiliśmy, powiedzmy, trochę zaryzykować. Chcieliśmy Wam pokazać to, jak ta gra wygląda, czyli skróciliśmy ten gameplay na tyle, ile byliśmy w stanie, do minimum. Jest to jedna z rozgrywek, którą przeprowadziliśmy, bo niestety pierwsza nasza próba skończyła się porażką i w bardzo szybkim tempie nasz zespół został położony. Tu nie będziemy do końca Wam tłumaczyć zasad w trakcie rozgrywki, bo na tym skupimy się w kolejnym materiale. Tu chcemy, tak jak mówię, przekazać Wam w pigułce to, jak ta gra wygląda, jakie emocje przy niej są, jakie jest tempo. Słuchajcie, szczególnie tutaj do osób, które grały, tak, może mogliśmy się potknąć gdzieś tam. I tą właśnie nam najbardziej zależy na to, żeby pokazać tą naturalność, czyli tak jakbyśmy sobie dzisiaj przyszli do domu, wzięli dwójkę znajomych, usiedli i zagrali.
No to co, nie przedłużając, zobaczcie, jak się bawiliśmy.
Celem naszej misji będzie odblokowanie windy. Do tego celu musimy najpierw pozbyć się dwóch snajperów na punkcie C. Żeby to zrobić, trzeba zużyć dwa znaczniki ataku. Następnie w punkcie D musimy sprawdzić zaopatrzenie. Do tego celu trzeba wykonać akcję ukrycia się i odrzucić całą rękę, zawierając niebieską kartę. Ostatnie zadanie to otworzenie bramy. Żeby otworzyć bramę w punkcie A, jeden z graczy musi zużyć booster w chwili, kiedy drugi gracz znajduje się na punkcie B. Dodatkowo do wykonania są dwa zadania poboczne.
Dokładnie.
Leczonko.
Dobrze, kto co by sobie życzył?
Ja dwa ten.
To.
Tak.
Ja bym bardzo chciał rozwał kościany. Jeżeli mogę wziąć.
Tu ci podam rozwałkę ściany i tam masz kosteczki.
Asiu?
Tak jest.
To ja bym sobie wzięła w takim wypadku niebieski wszczep.
Dobrze. To ja jako, że mam mało czerwonych kart, może sobie wezmę czerwony. Będę mogła więcej akcji wykonywać z jednej karty.
Okej. Chłopaki, coś jeszcze?
Wiedziony doświadczeniem swoich zdolności.
Ale oddaj mój.
Ja bym mogę oddać boosterka, ale korci.
To może ja bym wzięła boosterka i byśmy tą misję wykonały w ten sposób, że ty pójdziesz na B, a ja pójdę na A i będę miała dwa boosterki w razie czego,
Miała być... Tak.
Go.
kiedy odblokuję.
Nie ma co się dłużej zastanawiać, lecimy.
Git. Dobra, ja wezmę tego wszczepa w razie czego.
Pozostaje tylko wy robicie misję A i B, my Cyprian co robimy?
No, klasycznie CD.
Dobra, bez zmian.
Czy tak, ty idziesz na C, a Jaro na D.
Tak.
Dobra.
I będę się starał, żeby w ogóle przejść przez drzwi.
Po to mam rozwałę ściany.
To zaczynam.
Jaro, tak ostatnio?
Tak, tak jak ostatnio, zobaczymy co nam wyjdzie z tego.
Dobra. I już możemy, tak? W karty.
Tak.
Jaro?
Zaczynam w tym momencie od craftingu jednego, jeden ruch, dziękuję, dobieram kartę, Cyprian lecisz.
Dobra, więc ja tak samo ruch, jeden craftu, ściągam z tego, lecisz.
Ja biorę życie i jeden ruch, dobieram kartę, Asia, lecisz.
Jeden ruchu, jeden życia. Lecisz?
Netrunning i dobieram kartę, Cyprian.
Netrunning, dobieram kartę, lecisz.
Przepraszam, bo się postanowiłam ruszyć.
Natalia!
Ja? Okej, przepraszam.
Go, go, go!
Jeden ruchu... Nie, nie jeden ruchu. Otwieram sobie ten... O. I tyle, dobieram kartę i mi się lecisz? Asiu?
Dobra, dobieram sobie jeden ram. Lecisz?
Leczonko w tym momencie, przechodzę, dobieram luta, dobieram kartę, Cyprian.
Aha, jeden tylko.
Leczenie o jeden, ruszam się do przodu, dobieram kartę, lecisz.
Idę do przodu, zbieram lód, zdejmuję crafting, dobieram kartę, Asia, lecisz?
Jedno życie, jeden ruch. Lecisz?
Zagrywam kartą, dobieram jeden ruchu, jeden życia i dobieram kartę, lecisz, Cyprian.
Netrunning, dobieram kartę, lecisz.
Idę do przodu, dobieram kartę, lecisz.
Jeden ruchu, jeden crafting, odbieram drzwi. Lecisz.
Zapomniałem o jednej rzeczy, no ale trudno, w takim razie robię tak. W tym momencie robię rozwałkę ściany, zaryzykuję bardzo mocno. Zrobię jeden ruchu i dobieram kartę Cyprian, lecisz.
Dobra, więc ja mam ten, otwieram, wchodzę. Dobieram kartę, lecisz.
Jeden życia, jeden ruch, zbieram lód z boosterka, otwieram drzwi, dobieram kartę, się lecisz.
Go, go, go.
Jeden ruchu, jeden w niego uderzam, proszę zmieńcie, muszę przetasować karty.
Szybko, szybko, szybko.
Lecisz.
Całą misję robię i dobieram 4 karty. Dobieram jeszcze 3 i raz, dwa, trzy, Cyprian, dawaj.
Dobra, więc ja zużywam, żeby to otworzyć. I robimy tak. Ruch, atak w niego o 1. Zużywam crafta, żeby wykonać misję z C.
Dobierz.
Dawaj, dawaj, 10 sekund.
Lecisz.
Ja rzucam jedno życie i w niego jeden atak, w niego jeden ruch, czyli on traci jedno życie.
I ja poproszę z C nagrodę i do Jarka z ten.
Dobra.
Tak jest.
C, tu masz C, tu masz D.
Dla Jarka z D, proszę. Ja sobie od razu zrealizuję to, dokładając tutaj tą czerwoną drzazgę.
Najpierw odwrócamy rękę.
Ma już mi się rękę ten. Najpierw zrzucamy rękę.
Tak, zrzucam rękę.
Odwrócamy rękę.
Ja akurat mam do przetasowania wszystko.
Ja mam akurat 4.
Ja wcześniej przetestowałem, więc dobieram 4 karty i nie patrzę na nie, sorry.
To akurat słabo.
Ja sobie ulepszam poziom tych.
Najpierw check loot, czy ktoś ma jakiegoś loota.
Ja mam.
Sprawdzaj lutę.
Niebieska drzazga i mogę sobie...
Dobierasz
Niebieska.
O, przepraszam.
crafta i on już jest wykonany.
Dobieram crafta jednego. I fantastycznie przyda się to leczonko.
Ja mogę sobie teraz przejrzeć deka, dobrać kartę, no może ja bym sobie wzięła tą i wtedy mogę to przetasować.
Mhm.
I dobrać karty do 4. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie mam żadnego luta, więc nic nie robię.
Ja już sprawdzę, tak?
Tak, wszystko już zrobione, więc możemy w tym momencie lecieć do Enemy Movements.
Teraz najpierw crafty.
Crafty.
Crafting, tak, sorry.
Crafting najpierw.
I jeszcze pozyskanie
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i nowy wszczep.
hak.
Czy komuś zależy na leczeniu?
Nie.
Na razie chyba nie.
No, na razie chyba jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o leczenie.
Życzysz sobie?
Nie, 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 nie. Ja wiesz, ja mam już przygotowane leczonko, dlatego pytam odnośnie
Okej. Dobrze. A, okej.
Ja raczej bym chciał jeden ten podwójny.
Tak?
No.
Uderzenie? Proszę.
co ja mam sporo żółtych kart i fajnie by było, gdyby się udało zrobić trochę więcej żółtego, żółtych drzazg, bo może doda nam trochę czasu.
Proszę. To masz żółte, Natalia?
Wiesz co, ja mam chyba najwięcej zielonych. Z racji Judy, nie?
Bierz.
To bierz zielone.
Mhm.
To ja w takim wypadku wzięłabym sobie boosterka.
Co, rozwałka ściany mi nie będzie.
Dobra, to ja jako ten...
Mi nie będzie potrzebna, chyba że rozwalę ścianę tutaj. Dla ciebie ewentualnie, Cyprian.
Ale ja bardziej potrzebowałbym sobie sam wywalić ścianę, ale
Ja wzięłam żyćko.
Ale masz dodatkowe miejsce, więc w razie czego po prostu zawsze możesz je wymienić.
No to bierz. Bierz po prostu to.
Dobra, to teraz mamy Enemy Movement.
wszyscy są w walce. Nikt się nie rusza.
Czyli Enemy Deployment też nie,
Też
Też się
bo wszyscy...
nie, bo...
nic nie rusza.
Znaczy inaczej. Nic się nie rusza.
I nic nowego nie dochodzi.
I nic nie dochodzi, bo wszyscy są na deployment spaces.
Pokażmy na szybko, gdyby tutaj było wolne miejsce, misja nie byłaby zrealizowana, a jest. To jest może zły przykład w tym miejscu. W tym miejscu, gdyby on był na przykład tutaj, tu by się pojawił nowy
Tak, ale z tego względu, że w punkcie C i punkcie D i są zrealizowane misje, to automatycznie w punkcie C pojawia się tutaj przeciwnik,
wojownik. Mhm.
Jak najbliżej windy.
bo on będzie najbliżej blokował tutaj i utrudniał nam dojść powrót. W takiej sytuacji w kolejnej turze, jeśli coś by się miało zmienić, no to on wtedy będzie się pojawiał w pomieszczeniu z misją D.
Mhm.
Znaczy w sensie z kafelkiem całym, którego dotyczy misja D. No dobra.
To słuchajcie, ja byłabym teraz kolejna w kolejności, żeby zrobić i będę musiała za chwilę przetasować cały deck. Więc proponuję...
Ja mam to samo. Jedna akcja i kolejny potem będzie tasowanie.
Właśnie nie wiem, czy chcecie, żeby zacząć.
U mnie nie ma stresu i co ja muszę zrobić?
Ja mam świeżo przytasowany, więc ja mogę Tak?
To może zaczynaj.
Dobra. Dziękuję. 2 i on traci 1. Dodatkowo mamy 1 w niego. Dobieram kartę, Asia lecisz.
Rzucam, dostaję jeden, ja dostaję jeden i biorę sobie jeden. Tego przytasowuję szybko, biorę jeden, lecisz.
Ja w takim razie dostaję jeden netrunningu, raz dostaję on w pierdziel tutaj i uciekam jednym butem ze względu na drugi poziom zielonego, czerwonego. Tyle. Cyprian.
Dobra, więc ja mam tak, crafta ściągam, ale jeszcze rzut kośćmi. Tracę jedno życie, on też traci jedno.
Zniża się na 3.
I wycofuję się o jedno.
Dziękuję.
Rzucę tylko jedno.
Dobieram kartę, lecisz.
Ja zrobię, zrzucam kośćmi. Jedno obrażenie, on też jedno obrażenie. I zagramy tak, on spada do zera. Dobieram kartę, Asia lecisz. Aha, jeszcze buty.
Rzucam, on dostaje jedno, ja dostaję 0. Tam, poprawcie proszę. Uderzam mu kolejne jedno i idę jeden butek. Lecisz.
Crafting, ściągam tą jedną kostkę, bucik, więc idę sobie w to miejsce, dobieram kartę Cyprian.
Dobra.
On traci 2 życia, ja tracę 1, więc strzał w niego, on pada i ja ruszam się butem w tą stronę. Muszę przetasować. Lecisz.
Dwa życia, jeden but, wybieram kartę, się lecisz.
Dobra, leczę się o jedno bucik jeden. Lecisz.
Crafting, w tym momencie to spada, drzazga mi wchodzi, leczę się jednocześnie dwa razy z drugiej karty, jeden but, idę sobie w tą stronę, dobieram, muszę dobrać, ale najpierw muszę przetasować sobie porządnie karty i go, Cyprian.
Crafting, zrzucam, bucik, zabieram, dobieram misiek.
Otwieram drzwi, idę do przodu, zbieram lód, dobieram kartę, się lecisz.
Dobra, dobieram sobie jednego tego, wykorzystuję boosterka, uderzając jeden w niego, on ginie.
Jaro, możesz rzucić kartami?
Wykonałyśmy misję. Lecisz.
Rzucam kartami, dobieram 4. Go, Cyprian.
Dobra, więc ja mam leczenie i
Wykonaliśmy misję.
Uff.
raz, dwa.
Gdzie ty poszłaś?
Dobrze zrobił.
O to chodziło.
No to odrzucamy rękę.
Super. Odrzucamy rękę.
Tak.
Ja mam tylko jedną kartę, więc przetasowywuję całą.
Ja też mam jedną kartę, więc tą dobieram i przytas...
Ja mam równo 4.
U mnie dwie.
To jesteś w najgorszej sytuacji.
No.
Tak.
<laughs> No dobra, mamy dobrane karty. Teraz mamy check loot. Czy ktoś coś podniósł? O, dziękuję Ci bardzo.
Ja.
Ja też coś podniosłam.
O! Żółta drzazga.
To było z poprzedniego.
Żółta drzazga. Bardzo Ci proszę.
Co masz?
Ja chwilowo nic.
Ja mam dobranie karty. Pytanie, którą kartę bym chciała dobrać. Może ja sobie wezmę tą kartę, bo wtedy idzie na ten. Będziemy mieli w razie czego dodatkowy czas. I mamy luta za to. Mam dodatkową drzazgę, to wezmę pomarańczową.
A nie wolałaś wziąć na trzecim poziomie czegoś?
Dobra.
Na przykład zieloną? Bo nie wiem, jak tam z twoimi ilością zielonych kart.
Zielony będę chciała blokować z tego, wiesz?
Bo to jeszcze masz czwarty poziom, który daje ci legendarną kartę.
I możliwość zrobienia czterech. Dobra, to może wezmę czerwony, bo tego mam mało. Dobrze jest.
Myślałem, że weźmiesz zieloną, żeby mieć potem
<laughs> Też myślałem. <laughs>
Legendarną kartę.
legendarną kartę.
Legendarną kartę.
Ale to będzie zielona legendarna karta, moi drodzy.
Tak jest.
No tak.
Dobrze.
Pragnę ci przypomnieć, że Judy Alvarez to była netrunnerka.
Bo dobrze, no to już mam zielone, no. Panoćki.
Ale no pressure.
Zauważyłam. <laughs> Wyciągam karty craftingu.
Ja chętnie jednego boosterka zamienię na buciki.
As you wish.
Mnie się przyda w tym momencie celownik. Cyprian, będziesz sobie życzył jakiś celownik, czy niekoniecznie? Bo nie wiem, czy ta rozwałka ściany jest ci potrzebna.
Czy co mi jest potrzebne?
Ta rozwałka ściany, którą tam masz, bo mnie się marzą te trzy celowniki.
Nie, możesz je wziąć.
Dziękuję. Jeżeli ktoś chce, żebym mu zgliczował broń, to ja bym jeszcze wziął netrunning.
W tym momencie chyba nikt z nas nie jest...
Tylko pytanie, czy to domkniesz, nie? No bo to jednak mimo wszystko sporo tych.
Wiem, ale jestem całkowicie pusty.
Okej.
Znaczy kwestia tak naprawdę jest taka, że on tak naprawdę z racji tego, że mamy wykonaną misję A i B, to będą nam się pojawiać tutaj i przy B,
Generalnie przy windzie.
przy windzie.
Tak.
Gdziekolwiek byśmy nie poszli.
Zasadniczo mamy wykonane misję, więc musimy teraz tylko uciec, tak?
Tak.
Dobra, ktoś coś jeszcze bierze.
Jeżeli proszę,
Dziękuję i tak samo mogę wziąć wszczep.
Chcesz drzazgę?
Tak.
To proszę.
Wszczep się zawsze przyda, tylko potrzebuję nieco więcej w tym momencie kostek.
to ja może wezmę sobie po prostu buty zastępczą.
Ja zrzucę to i chcę życie.
Bardzo Ciebie proszę.
Ruch
Ruch przeciwników, czyli ten wychodzi tu
Mhm.
Jesteś w walce.
w stanie wojny ze mną. No.
Mhm.
i zostaje nam deployment. No i mamy, jako że wszystkie misje wykonane, no to musi się pojawić przy windzie, przy punkcie A.
Przy windzie.
No i
Czyli zasadniczo mamy ich dwóch, więc tak naprawdę wchodzimy do windy i wychodzimy z gry, żeby...
tak, czyli ja olewam czerwone luty w takim wypadku, tylko od razu lecę do windy.
Tak. Tak, mamy wszystkie pootwierane, więc...
I Jaro jedyny będzie zaczynał w zwarciu.
I od razu uciekasz.
Tak, i dla mnie jest najłatwiej, bo ja mogę od razu uciec, chyba że bardzo chcemy jeszcze coś zrobić.
Nie, mamy tylko dwie rundy, więc myślę, że chcielibyśmy to skończyć.
Myślę, że nie ma potrzeby.
Okej, czyli nie mogę się z nim pobawić.
Żeby przejść...
Dobrze, trudno, przepraszam.
<laughs> Wiesz,
Dobrze.
Tak bym chciał.
no, zaczynasz od rzutu kośćmi, więc pytanie, jak będzie
Kto zaczyna?
Tak jest.
z twoim życiem, tak?
No. Plus.
To ja bym proponowała, żeby zaczął ktoś, kto nie jest tobą, żebyś ty miał chwilę na zastanowienie się.
Zacznijcie ktoś, kto nie jest mną.
<laughs> Małżonek, twoja kolej.
No, mogę zacząć, tylko będziesz musiała poczekać, aż przetasuję kartę.
Chyba że ty zaczynasz.
Dobrze.
I wtedy Cyprian więcej czasu na zobaczenie, co ma na karcie.
Nie wiem, jakie mam karty. Nie wiem tak naprawdę, jakie mam karty i nie wiem, czy...
Ja mogę
Aha, bo ja muszę wyjść, tak?
Ty musisz po prostu wyjść.
zacząć.
Dobra, nie, to ja mogę zacząć w razie czego.
Ja też jestem w dobrej sytuacji, po prostu tylko wychodzę.
Okej.
Dobra, możemy zobaczyć karty. Zdejmuję to, idę o jeden, dobieram kartę, a się lecisz.
Dobra, jedno żyćko, idę o jeden. Lecisz.
Turan. W tym momencie mam jeden, on dostaje jeden.
Zostaw, leć dalej z kartami.
Dobra.
Leć dalej.
Najpierw w niego strzelę z mojego boosterka. Jeden. Następnie leczę się dwa razy raz i odświeżam sobie boosterek, dobieram kartę Cyprian.
To ja mam To ja zrobię tak, czyli dwa leczenia do maksa. Muszę się przetasować. Dwa kroki tu. Dobieram.
Lecę?
Tak.
Mam tak, jeden ten, dodaj nam czasu proszę i mam dwa buty, dobieram kartę, Asia lecisz.
Dobra, korzystam z tej karty, mogę uderzyć w dwa razy w dowolnego, zabijam tego. Lecisz.
Tego się nie spodziewałem, okej, dobra. No to w takim razie sobie jeszcze skraftuję, powiedzmy to. Dobieram sobie kartę. Go, padajmy sobie.
Dobra, to ja zrobię tak.
O tak, moglibyś skraftować kartę.
Ruch tu.
Tak?
I zadaję temu obrażenie. I dobieram kartę, lecisz.
2T, zużywam to, Asia, dobieram kartę, Asia lecisz.
Dobra, więc generalnie używam 2, więc lecę o 2. To jest to. I używam tego i o 1. Nie mam w co uderzać, lecisz.
Na szybko na trening i dobieram kartę Cyprian.
Dobra, więc ja muszę jeszcze tak. Ja mam życie do zera i jedno obrażenie w tego. Craft. Zrzucam, żeby się o dwa wyleczyć. Dobieram kartę, lecisz.
Czas.
Dwa buty, raz, dwa. Zagrywam kartę i daję jednemu buta, jedne temu obrażenie. Dobieram kartę, Asia lecisz.
Dobra, kto jest jeszcze gdzieś daleko? Jeszcze nie wszedł.
Jestem bardzo blisko, zdążę.
Jesteś?
Asia, czas.
Dobra, to ja używam 2 na treningu, wchodzę do windy, jestem out.
To ja sobie wyleczę się, nie wiem po co, ale wychodzę, jestem out. Dziękuję.
Dobra, czy ja muszę tylko rozpatrzyć.
Ja też muszę.
Atak, dwa obrażenia na 0. Jestem out.
Dobra, ja też. Rzucam. Ha! Dwa obrażenia, jeden w niego, zagrywam kartę, wezmę sobie tutaj jeszcze dwa, jestem.
Wyszliśmy.
Udało się, wyszliśmy.
Oj tak, <laughs> odetchnąć na koniec.
Discard.
W końcu, nie?
Tak.
Mam nadzieję, że w tym materiale widzieliście, że naprawdę bawiliśmy się świetnie i że rozgrywka sprawiła nam przyjemność.
Ja, jak zapowiadałem, nie obeszło się bez jakichś tam delikatnych potknięć, ale jednak jakby nie ukrywać, w rozgrywkach domowych, no chyba nie powiecie, że zawsze każda wasza rozgrywka była idealna, a my właśnie chcieliśmy pokazać tą naturalność i to, jak może wyglądać ta gra w twoim własnym domu. I na koniec chcielibyśmy podziękować, szczególnie tutaj w pierwszej kolejności wydawnictwu Go On Board za zaufanie i przekazanie nam tego egzemplarza demo, który pozwolił nam zapoznać się z tą grą i przekazać Wam również wrażenia nasze z tej rozgrywki. O wszystkich tych elementach opowiemy w naszym kolejnym materiale.
Dodatkowo bardzo, ale to bardzo dziękujemy zarówno Asi, jak i Jaro, że zgodzili się wziąć udział w naszym gameplayu.
Bo
Bez Was to by się nie udało.
trzeba też przyznać, że ja raczej jestem ciężkim operatorem, więc dla nich też to była pewnego rodzaju przeprawa. Więc cześć.
Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale.
Do następnego.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.